Cześć! Witam was ponownie w kolejnym odcinku z serii Strzelmy Sobie Randomka i dziś zagramy amerykańskim lightem T49. Długo wyczekiwałem na zakup tego pojazdu, aż w końcu nadeszła pora, aby go zakupić i powiem szczerze, moje dotychczasowe wrażenia są mocno, mocno przeciętne. Po prostu <laughs> gra mi się tym fatalnie. Ilość faili, które no są w moich bitwach, to jakaś masakra i na trzy rozegrane potyczki tylko raz przekroczyłem wartość 1000 damage'a, co chyba <laughs> już świadczy o jakimś problemie. Nie jest to wina pojazdu, tylko bardziej mojego stylu gry. Ja preferuję jednak lighty, które strzelają normalnie, bez haubicy, która przeładowuje kilkanaście sekund, ale trzeba tu jednak podkreślić, że zdarzyła mi się jedna bitewka, gdzie naprawdę można było poszaleć, to było na dziewiątkach i tam, no nie powiem, te pociski kumulacyjne naprawdę dają radę. Penetracja 152 mm daje radę, także zobaczymy, zobaczymy, może raz będą chociaż dziewiątki. <clears throat> Sam pojazd oczywiście jest typowym fun tankiem w grze World of Tanks. O, są dziewiątki, o to chodziło. Jest fun tankiem, ponieważ no trudno o inny czołg lekki z taką haubicą, która no jak trafi, to porządnie. I powiem wam, że po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić. Nie ma czegoś takiego jak innymi lightami, że bitewka dwie od razu, szalejemy, robimy po 2000, 3000 damage'a. Tym gra się nieco inaczej, trzeba czasu na ogarnięcie tej haubicy. Zresztą podobnie miałem z KW2, też na początku nie czułem mocy tej haubicy, dopiero po tam kilkunastu bitwach zrozumiałem, jak tym się strzela. Więc nie zrozumcie mnie źle, ale mam wrażenie, że dzisiaj będzie słabo, będzie słabo. Także lecimy. Losowanie jest bardzo dobre. Naprawdę, jak tak patrzę, to tutaj jest potencjał na ładny damage. T49 to jest pojazd, który na tej mapce też może dać radę, bo rywale pewnie będą przyjeżdżać przez most. Erlenberg słynie z tego, że z tej strony naprawdę można zrobić za darmo kilka tysięcy damage'a. Po prostu na przyjeździe rywale popełniają błąd i skracają, a potem dostają solidne bęcki. Zobaczmy. 405. No to nie jest bardzo dużo, ale umówmy się, stracili już 8. tier, a bitwa dopiero się zaczęła. What? Nie wiem jak wy, ale ja widziałem T29 i już go nie ma. Co się stało? Dobre pytanie. Kolejny czołg TVP T3400.
Nie, to było bardzo słabe. To było bardzo słabe. Dostałem jeszcze od UDS-a, ale to już jest większy problem. Skąd? Gdzie on się czai? Nie ma co prawda arty, ale już mam 400 HP i właśnie o tym wam mówiłem. UDS, zobaczmy, czy wejdzie. Leci. 400. Słabo, prawda? W niego dużo lepiej byłoby strzelić kumulem, ale na razie nie odważę się, bo rywale tutaj pokazują tylko wieżyczki, a sami wiecie dobrze o tym, jak to będzie wyglądać, kiedy trafię w wieżę. Będzie rykoszet. Lepiej zadać coś niż nic. W tym wypadku jest to dużo, dużo, dużo pewniejsze. Więc w tej pozycji, którą teraz zająłem, mogę się sprawdzić, bo T49 świetnie opuszcza armatę. Także poczekam tutaj, poczekam i... No może ktoś się chociaż raz pokaże. T37 może podświetlić. Nie wiem dlaczego. Co ty, koleś, robisz? Dlaczego mnie... Kurna, no zobaczcie typa. To jest typowy przykład kogoś, kto nie ogarnia. Wypycha innych, a mógł przyjechać obok bez problemu. No dobra. Są czołgi. Wychylamy się jak Panther. Nie, nie ma opcji. UDES tam jest z tyłu, tylko wiecie, jaki jest problem z UDES-em? Że on jest w tych krzaczorach i dopóki nie strzeli, na pewno go nie zobaczymy. Podjadę bliżej. Podjadę bliżej, bo to nie ma co się tak czaić. Damage ucieka, a rywale nie mają wcale aż tak dużo czołgów, jak Tiger, uwaga. Pod tym kątem 300 damage'a. Co? 160? <laughs> Okej. Coś jest na rzeczy. No nie spodziewałem się, że tak słabo wejdzie. No kurde, rozumiem. No dobra. Sugo zdjął. I tym samym tak naprawdę chyba moje przepowiednie się sprawdziły. 1000 damage'a. Już bitwa jest prawie wygrana. A nic nie postrzelałem. Dobra. Wszystko jedzie teraz na lewo. Dlatego też zaraz załaduję hita. Po prostu załaduję hita i no zaryzykujemy strzał z mniejszą pewnością. Kurna, ale to szybko jeździ. Jest bokiem, słuchajcie. Jest bokiem. To może wejść. Wejdź, wejdź, wejdź. Kurde. Co jest z tym działem? No nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale nie układa się to dobrze. Typ 4 Heavy jest ustawiony tak, że jakbym na niego wyjechał, to może by nawet dostał. Tylko że on ma dobry pancerz od boku i to musiałby być wyjazd na plecy. Bardziej na plecy niż na bok. Pantera 8-8 podjechała bliżej również. Też w teorii świetny cel. Emil. No tutaj jest sporo czołgów, ale zaryzykujemy wyjazd, co? Nie ma co się czaić.
AMX-30 jeszcze jest bokiem. Tylko że on jest daleko, to już jest inna rzecz. Dobra, strzelę. Kurna, nie, nie ruszaj się. O, 700. No i to jest moc. To jest, kurde, ta moc kumuli. Najlepsze w tym pojeździe jest to... O nie, odwal się ode mnie, odwal się. Najlepsze w tym pojeździe jest to, że te kumule, i to jest piękne, są nie za golda, tylko za tam niewielką sumę kredytu, więc tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, aby z nich korzystać, bo są stosunkowo tanie. Emil kombinuje tutaj, jak mnie dopaść, ale nie dam się. Uwaga. Type, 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 bok. Kurde. Muszę strzelić w plecy. Objeżdżam go. Jeszcze nie, jeszcze nie. O, tam celuj, tam są rywale, tam celuj. Czekajcie. Plecy, plecy, pokaż plecy. Koniecznie go objadę i to będzie pewny strzał. A nie, kurde, od boku. Dobra, nie. Tutaj. No nie wierzę w to. Nie! Nie weszło. Nic nie wchodzi. Ile on ma tego pancerza z boku? Od tyłu na pomarańczowo? Chce mnie dobić, ale nie da rady. Dobra, T32 go dobił. Co jest grane? Dlaczego ja go nie przebiłem? Zaraz sprawdzimy, ile on ma pancerza. Teoretycznie nie jest aż tak źle, bo zrobiłem damage po spocie, nawet niezły, niecałe 2000. Ale że ja go dwa razy nie przebiłem od boku? Chyba to był błąd. Ile on ma pancerza? Gdzie jest to japońskie drzewko? Tu jest. Bok. 140. Z tyłu 150. Dobra. No to już wiemy wszystko. Nie dało rady go przebić po prostu. Nie polosowało penetrację. Bo gdyby jeszcze wylosowało dobrą penetrację, to może by weszło. Ale tak, pewnie losowało poniżej średniej i dlatego miały miejsce aż dwa rykoszety. To jest jednak pewien problem, powiem wam, że te kurde kumule, gdyby miał 200 peny, to by była lepsza sprawa. Dobra. Teraz mapa Westfield. Znowu losowanie na dziewiątki. Jakiś cud chyba, bo do tej pory niemal cały czas dychy. Jedna arta i jedziemy na lewo. Ostatnio jak nagrywałem odcinek 90, to stwierdziłem, a pojadę sobie na środek. No i tak pojechałem, że dostałem kompilację, po czym bitwa trwała dla mnie niecałą minutę. Także chyba to jest dobry powód, aby zrezygnować z tego planu na przyszłość.
Jadę w lewo i zobaczymy, czy teraz coś się uda postrzelać. Mają dużo papierów. Seta, Skoda, WZ, 90. To wszystko może dostać z HK za potężną ilość uszkodzeń, więc jest fajna szansa na damage, ale no muszą tu pojechać. Muszą tu pojechać koniecznie. Nie wiem jak wy, ale no ja właśnie chyba nawet bym się pokusił o granie tym T49 na taką dłuższą metę innym działem. Innym działem, czyli 90, bo ona naprawdę jest interesującym wyborem. Z tego co czytałem, to tam jest 250 penetracji na złocie. Przeładowujemy niecałe 6 sekund. No i damage także jest sympatyczny, więc na pewno nie jest to zła opcja. A dla mnie, dla takiego trochę antyfana amunicji... Aha. Kurde. Tak celowałem <laughs> typowo w bok Skody. Liczyłem, że może wejdzie z tego HK, ale nie. Niestety. Nic z tego. A teraz? Kurde. No niestety. Nawet na racjach nie wchodzi z woleja. Ten celownik długo się skupia, ale nie aż tak długo, aby nie trafiać. Kurde no. Dwie próby i już coś powinno chociaż raz wejść. Może panterę. Może w panterę. Jest bokiem. Aha. Dobra. Nie ma tak dobra bitwa. 1000 uszkodzeń po asyście i tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o mój wkład w całą bitwę. No jakaś tragedia, biorąc pod uwagę, że było to takie losowanie, niewiele twardych dziewiątek, tak naprawdę tylko te dziesiątka i no zero, zero uszkodzeń. I teraz tak naprawdę chyba skłaniam się ku tej armacie. No kurde, naprawdę te parametry są dużo lepsze niż tutaj. Dobra, ostatnia szansa. Jak nie pyknie, to po prostu olewam ten czołg i albo będę za free expa robił tą linię, albo wybieram inne działo. Tylko że grając innym działem wiadomo tylko na złocie, bo ta penetracja podstawowa 102 chyba nie wystarczy na nic. Na dziewiątkach, dziesiątkach. Trzeci raz mam losowanie na dziewiątki. Nie mam pojęcia, co jest grane, kto ustawiał te bitwy, ale jestem mu bardzo wdzięczny, bo to nie jest częsty widok. I tak samo jak ostatnio, wiele miękkich czołgów. Jedna arta jest. I powiem wam, że chyba najlepiej będzie pojechać na początek na środek. Spróbujemy zaświecić to, co wjeżdża tam. Może będzie jechała Skoda. No Skoda byłaby najlepszym celem. Ewentualnie jakiś light. No i taki koleś, jakby dostał za 800, to na pewno byłoby miło. Pamiętajmy o tym, że mają TD-ków sporo. I to jest pewien problem, bo jeśli ustawi się zbyt agresywnie, to dostanę. I to nie małą kompilację. T49 ma ten problem, że jest strasznie duży. I co z tego, że... Czekajcie. <laughs> Dziękuję, dobranoc, 5 stówek na początek bitewki. To jest moc. No dobra, zaczęło się nieźle, zaczęło się nieźle. T54 wjechał po naszego lighta. No ja mu nie pomogę, kurde, nie pomogę ci koleś, niestety. Ja ładuję jeszcze. I to jeszcze dłuższą chwilkę. Czekajcie. <laughs> 834. Dla takich chwil gra się tym czołgiem. No w końcu, kurde, się układa. 1300 damage'a, a dopiero się zaczęło. Jeszcze minuta nie minęła, kiedy zrobiłem ten damage. T54 już wie, że jest słabo. Jedzie do mnie, jedzie do mnie. Czekajcie, ja go zaraz tutaj pacnę. Będzie przyjeżdżał, będzie przyjeżdżał. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No nie, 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 za wysoko, za wysoko. Przejechał, nie było szans. Dobra, cofamy się, bo Arta. O, Arta na pewno tutaj będzie celować. Skorpion wjechał na środek. Z bulldogiem niemieckim. Trochę to jest ryzykowne. Trochę to nawet mało powiedziane, bo jak się dobrze ustawią, to będą nie do wyjęcia. Dobra. Uwaga, leciutko, leciutko, leciutko. Nie za bardzo, nie za bardzo. T25 przez 2 był tutaj ostatnio. I to jest duży problem, bo ja mogę się wychylić, ale przyjęcie od tej dwójki to będzie za duża strata. 90 jedzie. Agresywnie, pomogę jej, pomogę jej, żeby nie wyjechała sama. Bo ona przyjmie teraz za bardzo, kurde. Jest, zobaczyli nas, IKV. To jest problem. Już wiedzą o naszym pomyśle. T54 tam jest po lewej stronie. Czekajcie, czekajcie. Pokaż się, nie no, nie, ty nie, ty nie, ty nie, ty nie, ja ciebie nie zniszczę. Dobra, nieważne, przepraszam. Pomyłka. Skorpion, kurde, jak ty znalazłeś przestrzał? Wierzę, mnie trafił. No i to jest zła wiadomość, to mało powiedziane. WZ dostał w plecy od T25 przez 2. No nie wiem. To jest słaba sytuacja. Chyba się stąd wycofuję, bo no w tej sytuacji no padniemy, kurde, padniemy. Jest Skorpion. Gdzie on celuje? We mnie. Celuje we mnie. WZ zdejmie Bulldoga, to jest dobre. O, Skorpion się cofnął. Moment.
Rykoszet od Skorpiona! Co? Dobra. Próbowałem, dałem szansę amunicji hit, a teraz przechodzimy na normalną amunicję. Normalna amunicja HE. Ja stąd odjadę. Może mnie nie zobaczy tym TD-kiem. Zobaczy mnie. I to jest to. Gdzie się nie ruszę, od razu mnie widać. Light powinien mieć kamuflaż dobry, no ale tutaj jest nieco inaczej. Dobra. Wjeżdżają nam na kapa. Nie ma już komu tego bronić, więc ustawię się tutaj w krzaczki i przycelujemy w M103. Jedzie bokiem. No, 324 zawsze coś. Nie jest to dużo, ale powolutku ich klepiemy. Nie wiem, czy nawet hita bym nie załadował na T29, bo on będzie jechał bokiem. Zobaczcie, jak jedzie. Ale nie, tak też mogę strzelić. To jest dobry wybór, bo tu jest dystans. O, no i 300. I tak powolutku, powolutku klepiemy. WZ ma się dobrze. Jeszcze. Skorpion kombinuje od środka. Kombinuje, kombinuje i wjedzie tutaj, żeby tylko mnie nie trafił, bo może spokojnie. Ja naszego będę osłaniał. Skorpiona jak trafię, to wiecie za ile, bardzo dużo, tylko sęk w tym, aby nie trafić go w wieżyczkę. Czekajcie. Bok wieży. <laughs> Kurna! Jak mnie zdjąłeś na strzał? 800 weszło w niego, ale ten mi za 300 trafił. Musiał strzelić z HE. No kurde no. To jeszcze było do wyciągnięcia. Widzieliście 800 damage'a z HK w T25 przez 2, ale dobił mnie ten lightweight za 336? Tylko z amunicji HE ma taki damage. Z innej nie było szans. Nie wiem, jak on to zrobił, że tak w ogóle przebił, trafił. No to jest akurat papier te 4,9, ale no nie przypuszczałem, że tak to wyjdzie. Dobra. I tak ta bitwa była zdecydowanie najlepsza. Dużo, dużo lepsza niż poprzednie. No i szczególnie lepsza niż ostatnia. Ale porażka jest. Dwa zwycięstwa, jedna porażka. 3000 damage'a, najlepszy damage na dziewiątkach. No to tylko pokazuje, że nawet taki pasiak ja na tym pojeździe czasami ma moc. No damage mógł być jeszcze większy, umówmy się, gdyby weszło w Skorpiona, to byłoby 3700. Gdyby weszło w niemieckiego Bulldoga, byłoby też więcej, no ale nie możemy wymagać, aby każdy pocisk nagle trafiał. To jest w końcu trochę taki rozrzutnik gnoju. Celność 0,6 na 100 metrów. Także Nawet jestem zadowolony z dzisiejszej prezentacji. Myślałem, że będzie gorzej. I co? Chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o bitewki. Mam nadzieję, że na dłuższą metę będzie mi szło nieco lepiej. Chciałbym jeszcze zrobić jeden odcinek o tym pojeździe ze zwykłą armatą, tak aby porównać, czy łatwiej będzie robić średnio lepsze wyniki, bo wiadomo, że w teorii zawsze tym działem będziemy mieli szansę na największy damage, ale liczy się to, jak na dłuższą metę będzie nam szło i jak będą się układały te potyczki średnio uszkodzeń. Także to na pewno będę chciał jeszcze przetestować. No i oczywiście zachęcam Was do dyskusji. Możecie mi napisać, jak wygląda u Was gra T49 i też czy powinienem starać się na początku bitwy już robić ten damage i grać bardzo agresywnie, czy też lepiej może przeczekać te pierwsze minuty, tak jak to było w drugiej rundzie. No bo w drugiej przeczekałem, z tym, że wyszło gorzej niż jakbym atakował. No i dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!